W subiektywnej teorii decyzji obszary, w jakich podejmuje decyzję menedżer, podzieliłem na trzy zbiory decyzji dotyczących ludzi, dotyczących strategii, dotyczących kryzysów. Jeżeli narysować zbiór graficznie ilustrowany okręgiem tego, co będzie dotyczyło decyzji w obszarze kryzysu, to jeżeli menedżer, który będzie tutaj wycinkiem tego okręgu, pojawi się jako pierwszy, towarzyszyć mu będzie firma i rynek, na jakim próbuje przechytrzyć konkurencję i zdobyć nad nią przewagę. Na ten rynek wpływ będą miały cykle koniunkturalne, czyli kryzysy gospodarcze, a na firmę kryzysy organizacji wynikające z działania samej organizacji. Takie kryzysy jak utrata płynności czy utrata rynku w momencie pojawienia się substytutu produktu, który do tej pory był głównym źródłem przychodów. Natomiast kontrapunktem, czyli wycinkiem tego kręgu po drugiej stronie menadżera jest los, czyli zdarzenia losowe. Zdarzenia, o których wiemy, że mogą się zdarzyć, mogą się pojawić, natomiast nie wiemy kiedy i w jakim miejscu. I cóż ten los może menedżerowi przynieść? Według badań opinii polskich menedżerów te kryzysy sytuacyjne wynikające ze zdarzeń, jakie niesie życie, to w hierarchii, jaką menedżerowie ustanowili, największe zagrożenie widzą dla siebie i dla swoich organizacji w mediach, które nie są retoryczne, a erystyczne, nie są nastawione na to, żeby pokazać prawdę, ale żeby dowieść jakiejś racji. Natomiast druga z tych przyczyn to jest państwo, właściwie instytucje, a jeszcze dokładniej ludzie, którzy w tych instytucjach stanowią o ich funkcjonowaniu.
Ryszard Bugajski, znany z przesłuchania filmu o latach stalinowskich w Polsce, opowiada o tym, jak urzędnicy wykończyli firmę, ponieważ opór w finansowaniu tego filmu był tak duży wszystkich instytucji, że nie można było zebrać pieniędzy. Film powstaje z dobrowolnych składek biznesmenów, menadżerów. Charakterystyczne jest to, że większość tych firm i większość menadżerów nie chce ujawniać swoich nazwisk i nazw. Po drugiej stronie losu coś, co już jest bliższe temu, jak widzą zdarzenia losowe menedżerowie w świecie, czyli katastrofy, awarie czy wypadki, które mogą doprowadzić firmę do ruiny. Także przestępstwa, jakie się mogą w firmie przydarzyć. Natomiast kolejną związaną z organizacją przyczyną tego, że menedżer może przeżywać razem z organizacją kryzys sytuacyjny, to są kontrahenci. Kontrahenci i fakt, że jeżeli nawet upadają, to skrzętnie to ukrywają, chcąc, żeby skutki tego, że wypadają z biznesu, nie były tak od razu przez wszystkich dostrzeżone. Im później się to dostrzeże, tym dotkliwsza jest to lekcja dla menedżera czy organizacji. Zatem to, co los może przynieść, jest nieznane. Natomiast to, co menedżer może zrobić i to, co może zrobić z organizacją, żeby na to nieznane zdarzenie siebie i organizację przygotować, to jest właśnie to, co staje się najważniejsze w momencie, kiedy kryzys sytuacyjny dotyka menedżera lub firmy. Przygotować organizację to żmudna i pracochłonna rzecz, której większość zdaje się unikać menedżerów, ale tym, którym udaje się zorganizować sztab antykryzysowy i którzy poświęcają problemowi odpowiednią ilość czasu, los to wynagradza, bo w momencie takiego kryzysu, jak był w Orlenie przy płonącej rafinerii, okazuje się, że te działania doprowadzają do minimalizacji skutków. Każdy wie, co ma robić. Informacja jest przekazywana bardzo sprawnie, zadania rozdzielone są wcześniej. Jeżeli jeszcze temu towarzyszy Fakt, że sam menedżer pracuje nad sobą, wie o dwóch rzeczach. Że musi być źródłem informacji, bo jeżeli nie on, to zaraz pojawi się inne źródło informacji, a niekoniecznie muszą to być informacje korzystne, czy też wiarygodne z punktu widzenia firmy czy menedżera. I dwa, musi być liderem, musi być osobą, która weźmie na siebie odpowiedzialność za to, żeby powiedzieć, jak firma sobie radzi i dlaczego akurat w ten sposób sobie radzi z tą sytuacją, którą los przyniósł. Znając subiektywną teorię decydowania, można z taką rolą lidera sobie łatwo poradzić.